Wojewódzki. U Wojewódzkiego były ręczniki na bank.
Nie wiem, nie byłem.
Ponoć są. A czemu nie byłeś? Skąd? To jest jakaś bzdura z tymi...
E, bo nie stać go na króla, nie jest, nie stać go, po prostu nie stać e, tego pana na króla Albanii. Stefan, no, tak, tak cienko wszędzie, T V N teraz. No to mój kanał już lepiej wszędzie. E, <laughs> Król Albanii T V, zapraszam, Wojewódzki przyjdź do mnie, tam strzelimy ten wywiadzik u mnie w garażyku. E, e, po prostu, e, e, no nie stać ich na mnie tyle.
Trzymaj.
No, e, mówię, będę szczery, po prostu nie stać tych.
Ale tak zupełnie, wiesz, z powagą na ryju. To co tam konwencja ci nie odpowiadała, czy...
Nie, absolutnie, po prostu mówię szczerze, nie stać ich na mnie, no po prostu tam powiedziałem swoją stawkę, jaką ja biorę stawkę za tego typu, yy, wiesz, show.
Aha.
No i, no i tam wyszło za dużo. Mam nadzieję, że się przełamiecie, że ten... Yy, yy, taki, takiego jeszcze nie mieliście, takiego mówcy w tym tym, także przemyślcie to jeszcze raz i <laughs> zapłaćcie mi te pieniądze, ja tam przyjdę.
Że jeszcze tak. A to jest, w ogóle media to cię jako, tako, jako takie interesują, czy,
Nie, absolutnie, czyli yy, do Kuba, do, do, do Kuby poszedłbym jak najbardziej, bo to jest fajną shową.
czy tak jak sam jesteś?
Ja tam bym się sprawdził, tam bym miał pole do popisów, yy, zjadłem go. Yy, ten.
A to wiesz, że to jest dziennikarz muzyczny były w sumie.
Super, super. To, to umówiłbym się nawet z nim na randkę jeszcze. E, e, ale ten, ale, ale poszedłem do Kuby e, i tam bym się fajnie, tam bym się naprawdę świetnie bawił, nie? Teraz będziemy robić stand-up. E, e, o mnie będzie takie, zresztą ten, tak, obu Wiśniewski, ja też tam będę, podejrzewam, że większość e, gagów będzie na temat kokainy, wody i garażu. <laughs> Ale ja tam też się będę zajebiście bawił, Kubuś, zrozum to.
Może tak być.
Zapłać mi pieniądze, konta numer wyślę. <laughs> Ja przyjeżdżam.
Na